Niegdyś kościół pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Dziś miejsce, o którym strzegomianie mówią z dumą Bazylika Mniejsza. Dla wielu jest to niezwykle ważne miejsce kultu religijnego, ale także cenne. Cenne ze względu na swoją wyjątkową architekturę i położenie. Świątynia bowiem przez swój majestat organizuje panoramę miasta i okolic. Nie bez powodu nazwana została niegdyś latarnią Bożego Światła, bowiem góruje nad miastem.
Góruje i górowała w czasie II wojny światowej. Ja cały czas się zastanawiam, jak to się stało, że praktycznie została nietknięta, mimo tego, że przez Strzegom przechodził front. Służy nam do tej pory także w bardzo ważnych sprawach związanych z elementami patriotyzmu. Tu odbywają się najważniejsze uroczystości patriotyczne, choćby uroczystości 3 maja czy 11 listopada. Tu zaczynają się mszą świętą, tu gromadzą się strzegomianie po to, by później jeszcze świętować w innych miejscach. Także wartość patriotyczna bardzo mocna, architektoniczna, ale przede wszystkim oczywiście wartość kultowa.
Ja, gdy byłem młodszym księdzem i pracowałem we Wrocławiu, to ksiądz prałat Siwiec mnie zaprosił na rekolekcje. To było w latach 80. i akurat wtedy był remont dachu. Pamiętam, tam weszedłem na strych, na poddasze i byłem, no, zdumiony tam tym, co tam zobaczyłem, całą tą więźbę dachową. Tak sobie myślałem, jak to przed wiekami mogli taki dach tam właśnie zrobić. Więc rzeczywiście bazylika jest, no, piękna, wybudowana w stylu gotyckim, tak, i ma ogromną kubaturę i też ma, no, piękne takie, prawda, zabytkowe elementy w ołtarzu głównym, w ołtarzach bocznych. Chciałbym zwrócić uwagę na figurę Matki Bożej z kamienia, taką potężną, która znajduje się w głównym ołtarzu. Tak, i w ogóle, no, ten wystrój ołtarzy jest wspaniały, przede wszystkim, no, architektura, prawda, ta gotycka, tak, wysokość znakomita i powierzchnia. Tak tam mówią, że można samochodem ciężarowym po bazylice jeździć. Jest miejsce, żeby coś takiego właśnie wykonać. Jak mamy jakieś takie potrzeby większe, na przykład uroczystości, przy których spodziewamy się dużego napływu wiernych, to wybieramy Bazylikę Strzegomską, bo ona sporo wiernych pomieści.
Dziś powracamy, by o niej mówić, ponieważ to właśnie we wrześniu, a dokładnie 15 września 2012 roku obchodzić będzie ona swój jubileusz, dziesięciolecie nadania tytułu. A jak do tego doszło i jakie warunki musi spełniać obiekt, by móc zostać wyniesiony do aż tak zaszczytnej rangi bazyliki mniejszej?
Otóż musi to być świątynia, która posiada jakieś takie walory, prawda, architektoniczne, a więc świątynia taka okazała, też świątynia, która cieszy się takim kultem ze strony wiernych, więc musi być często nawiedzana, tak i powinna przyciągać rzesze wiernych. I wtedy właśnie Stolica Apostolska wydaje zgodę, żeby takiej świątyni przyznać miano bazyliki.
Jeśli dzisiaj nadaje się tytuł bazyliki jakiemuś kościołowi, to ze względu właśnie na jego przede wszystkim znaczenia, jakieś walory artystyczne, architektoniczne, ale przede wszystkim także na kult, który jest, prawda, sprawowany w świątyni. No tutaj tym kultem takim od wiek wieków cieszy się kult Matki Bożej Strzegomskiej i dlatego takie tytuły właściwie nadaje się takim znamienitym kościołom.
Mamy w kościele bazyliki większe i bazyliki mniejsze. Bazyliki większe znajdują się jedynie w Rzymie, w stolicy chrześcijaństwa. Znamy te cztery największe bazyliki w Rzymie, mianowicie Bazylika Świętego Piotra, Bazylika Świętego Pawła za murami, Bazylika Matki Bożej Większej i czwarta bazylika, Bazylika Świętego Jana na Lateranie. Bazyliki mniejsze to są kościoły takie bardzo znaczne, ważne, które cieszą się, posiadają wartość artystyczną poza Rzymem. W Polsce tych bazylik jest sporo. Gdy idzie o naszą diecezję, to w tej chwili mamy trzy bazyliki mniejsze na terenie diecezji.
Świątynia Strzegomska była drugą w diecezji, która otrzymała tytuł bazyliki mniejszej. Pierwszą bowiem, która zaczęła nosić to miano, była świątynia w Wambierzycach, gdzie obecnie znajduje się sanktuarium maryjne Matki Bożej Królowej Rodzin.
Trzecią natomiast, której nadano ten tytuł, była bazylika w Bardo.
To jest wyróżnienie, to jest wyróżnienie tak jak na przykład, gdy proboszcz danej parafii otrzymuje godność prałata, to ta godność promieniuje na wszystkich parafian i cała wspólnota parafialna jest wyróżniona. Gdy kościół otrzymuje tytuł bazyliki, to jest też wyróżnienie dla całej wspólnoty parafialnej, także dla całego miasta. I myślę, że Strzegom w tym sensie właśnie jest takim miastem właśnie wyróżnionym, bo posiada no, wspaniałą świątynię, która ma tytuł Bazyliki Mniejszej.
Ten tytuł w jakiś sposób też nobilituje do tego, żeby każdy z nas umiał zadbać o to szczególne miejsce jako spuściznę przodków, bo wiemy, że właściwie z bazyliką czy z kościołem takim jak bazylika jest tak jak powiedzmy z człowiekiem, który jest dwa razy dzieckiem, wtedy kiedy się rodzi, wtedy kiedy się starzeje i kiedy ta bazylika staje się coraz starsza, tak jak człowiek starszy wymaga coraz większej opieki, troski, prawda, żeby zachować tą spuściznę kulturową dla przyszłych pokoleń.
Świątynia jako dom modlitwy sama zintegrowana jest modlitwą strzegomskich granitów, bazaltów i piaskowców, a każde ważne wydarzenie w życiu Kościoła i wiernych upamiętniane jest na kolejnych tablicach.
Widzimy za nami na frontonie bazyliki dwa piaskowce, więc historia zapisana w kamieniu, upamiętniająca to wydarzenie, że na prośbę biskupa legnickiego, pierwszego biskupa legnickiego Tadeusza Rybaka, papież Jan Paweł II podniósł tę świątynię do godności bazyliki mniejszej i po drugiej stronie to wydarzenie jest zaznaczone właśnie poprzez datę 15 września 2002 roku. Jest jeszcze trochę wolnego miejsca i myślę, że to wydarzenie dziesięciolecia nadania temu kościołowi tytułu Bazyliki Mniejszej, ale też nadania patronatu, właściwie my mówimy nadania patronatu, powinno się mówić, że on już właściwie został nadany przez Stolicę Apostolską, a więc będzie właściwie ogłoszeniem tylko tutaj w Strzegomiu 16 Września 2012 roku przez również arcybiskupa Francesco Pio Tamburino tego właśnie patronatu zostanie, myślę, uwieńczone również na tablicy piaskowcowej.